Witam bardzo serdecznie wszystkie osoby spod znaku ryb. Moi drodzy, bardzo się cieszę, że mogę dzisiaj dla Was nagrać horoskop na miesiąc wrzesień 2020 roku. Tak samo jak w ubiegłych miesiącach, w tym również. Znak zodiaku, pod którego filmikiem będzie największa ilość łapek w górę, na następny miesiąc otrzyma czytanie rozszerzone. Także jeżeli chcesz, aby to właśnie Twój znak zodiaku w następnym miesiącu otrzymał horoskop rozszerzony, to pamiętaj o pozostawieniu łapki w górę. Jeżeli jesteś osobą nową na moim kanale, to witam Cię bardzo serdecznie i zachęcam do subskrypcji mojego kanału, abyś była ze wszystkim na bieżąco. Moi drodzy, jeżeli ktoś z Was chciałby skontaktować się ze mną indywidualnie, to link do portalu Tip and Donation, na którym możecie zadawać mi pytania, oraz mail do mnie znajdują się w opisie tego filmu. Pamiętajcie, że horoskop, który dla Was przedstawię, jest horoskopem ogólnym i nie z każdym wszystko będzie musiało rezonować. Dzisiejszy horoskop będzie składał się z dwóch części. W pierwszej części zobaczymy sobie tarotem, jakie energie dla Was w takich sferach życia jak praca, finanse, uczucie i zdrowie. Natomiast kartę rady wyciągniemy sobie z przesłań anielskich i na koniec filmu zobaczymy, co chcą przekazać dla Was anioły. Także oglądajcie film do końca. Dobrze, przechodzimy do horoskopu. Karty są już dla Was potasowane. I zobaczmy. Cóż dla ryb. Ryb. Horoskop dla ryb na wrzesień 2020 roku. Praca i finanse, uczucia i zdrowie. Już patrzymy, moi drodzy. Już patrzymy. Praca i finanse dla ryb. No proszę. Bardzo ładnie. Drogie ryby, myślę, że rozdzielimy sobie to na osoby szukające pracy oraz na osoby pracujące. Jeżeli jesteś rybą szukającą pracy i zastanawiasz się, czy we wrześniu masz szansę znaleźć nową pracę, to odpowiedź brzmi jak najbardziej tak. We wrześniu masz bardzo dużą szansę na znalezienie nowej pracy. Co może Ci pomóc w znalezieniu nowej pracy, a raczej kto? Postać kobieca. Poproś o pomoc w znalezieniu pracy zaufaną kobietę, ewentualnie szukaj pracy, gdzie w szefostwie bądź też na wysokim stanowisku znajduje się jakaś kobieta, gdyż energetycznie na miesiąc wrzesień będzie to do Ciebie bardzo pasowało.
i dużo dobrego z tego może wyjść. Jeżeli szukasz tej pracy, a nie wiesz za bardzo, jaki kierunek zawodowy mógłbyś, mogłabyś wykonywać, to mam tutaj pokazane, że wszystko to, co związane z upiększaniem oraz związane z naturą, czyli praca taka jak fryzjerstwo, kosmetologia, upiększanie domu, praca w sklepie z odzieżą, ale także wszystkie zawody związane z naturą bądź też ze zdrowym odżywianiem będą dla Was tutaj, że tak powiem, dobre. Jeżeli jesteś osobą pracującą, to mam pokazane, że bardzo dużo dobrych rzeczy może się dla Ciebie zadziać w miesiącu wrześniu. Przede wszystkim jakaś kobieta może być dla Ciebie bardzo pomocna. Dlatego warto, abyś o tym pamiętał, abyś o tym pamiętała. Po drugie, mam pokazane, że przychodzą do Ciebie jakieś wiadomości. Przychodzą wiadomości dotyczące pracy. Powinny być to dobre wiadomości. Co dla niektórych osób możecie dowiedzieć się o tym, że ktoś z otoczenia pracy, ktoś z otoczenia waszej pracy, ze środowiska pracy jest w ciąży. Też możecie otrzymać we wrześniu taką informację. Bardzo dobry czas do tego, aby wziąć sprawy w swoje ręce i korzystać. Korzystać z dobrodziejstw tego, co daje nam życie. Jeżeli chodzi o finanse dla ryb, finanse powinny być dobre w tym miesiącu. Mam tutaj pokazane, że jak najbardziej energia jest dla Was pozytywna. Co niektóre ryby będą inwestowały pieniądze w swoją urodę, tak? A co niektóre w zdrowy styl życia, w zdrowe odżywianie. Być może wybierzecie się tutaj do jakiegoś sklepu ze zdrową żywnością i sporo wydacie tam pieniążków. Dobry, fajny miesiąc dla ryb pod względem pracy i finanse. To zobaczmy teraz, co w uczuciach dla ryb. W uczuciach też dobrze. W uczuciach również pokazana jest dobra energia, pozytywna energia, ciepła energia, ale rozdzielmy to sobie na singli oraz na osoby w związkach. Jeżeli jesteś singlem, singielką spod znaku ryb, i zastanawiasz się, czy masz szansę poznać kogoś we wrześniu, to odpowiedź brzmi jak najbardziej tak. Masz szansę poznać nową osobę. Gdzie, w jakich okolicznościach? Bliżej niż ci się wydaje, mój drogi, moja droga. Rozejrzyj się, być może już ktoś jest energetycznie w twoim otoczeniu. Mam pokazane, że ta osoba może być blisko twojego domu, blisko twojego otoczenia. I w jakich okolicznościach możesz poznać tą osobę? Na wszelkiego rodzaju imprezach, spotkaniach towarzyskich, tam gdzie ludzie się dobrze bawią, tańczą, świętują i korzystają z życia. W takich miejscach jak najbardziej możecie poznać nową osobę. Co dla osób w związkach, w stałych związkach, tak? Bardzo dobra energia. Mam tutaj pokazaną stabilizację, bezpieczeństwo i poczucie takiego wewnętrznego ciepła. Jeżeli w twojej relacji nie było do tej pory zbyt dobrze, to mam pokazane, że to się odmieni. Odmieni się to o 180 stopni i poczujesz taką większą dozę bezpieczeństwa. Być może zapewnić to twój partner, twoja partnerka. Również jest takie prawdopodobieństwo, że wybierzesz się ze swoim partnerem na jakąś imprezę, czy też okoliczność rodzinną. Coś takiego tutaj również się pokazuje. Także bardzo fajna energia. Zobaczmy więc, co w zdrowiu. Ładne macie karty, naprawdę bardzo ładny, pozytywny horoskop. W zdrowiu za bardzo nie ma się do czego przyczepić, gdyż widzę tutaj raczej pozytywną energię. Jeżeli bym bardzo chciał się do czegoś w zdrowiu przyczepić, na co warto byłoby zwrócić uwagę we wrześniu 2020 roku, to zwróćcie uwagę na wodę w organizmie, a mianowicie zatrzymywanie wody w organizmie. To jest pierwsza rzecz. A druga rzecz, co niektóre ryby powinny zwrócić uwagę na swoją miednicę. Dobrze, moi drodzy, teraz zobaczymy to przesłanie anielskie. Cóż anioły chcą wam powiedzieć? Ryby, wrzesień 2020. Jaka jest rada od aniołów dla ryb? Horoskop macie ładny, także nic, tylko się cieszyć. Zobaczymy jeszcze, co chcą przekazać rybom anioły. Mamy kartę, już zaraz wam przeczytam.
Cóż chcą przekazać rybom anioły? Poranne afirmacje. Wypowiadaj pozytywne afirmacje każdego poranka, aby otworzyć bramy manifestacji. Tak oto wygląda ta karta, moi drodzy. Jak ona się ma co do naszego horoskopu? Poranne afirmacje. Tutaj karty zdecydowanie radzą Wam, abyście w miesiącu wrześniu zrobili sobie taki miesiąc afirmacji i każdego ranka, kiedy będziecie się budziły, drogie ryby, to wypowiadajcie pozytywne rzeczy. Co najlepiej mówić? Najbardziej nasze wibracje podnosi wdzięczność. Po prostu każdego poranka dziękujcie. Dziękujcie za to, co macie. Dziękuję za dach nad głową. Dziękuję za to, że mam w co się ubrać. Dziękuję za to, że mam co zjeść. Dziękuję za to, że mam z kim porozmawiać. Dziękuję za to, że mam dwie nogi i mogę pójść wszędzie, gdzie tylko będę chciał, gdzie tylko będę chciała. Taka afirmacja z energią wdzięczności bardzo podniesie wasze wibracje i to radzą wam anioły. Dobrze, moi drodzy, ja wam ślicznie dziękuję za obejrzenie tego horoskopu. Jeżeli on się wam podobał, to zostawcie łapkę w górę oraz zasubskrybujcie mój kanał. Ja tymczasem się z wami żegnam. Życzę wam dobrego miesiąca. Trzymajcie się, do usłyszenia.